No dobrze, moi kochani, to by było wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby przygotować się do następnej pracy klasowej. Dobrze, panie profesorze. Czy ktoś z was może wie, co się dzieje z Emilką? Ostatnio kilka razy nie było jej w szkole. Nie wiem, czy może zapomniała o poprzednim zaliczeniu? Ta atencjuszka i kujonka zapomniała? To niemożliwe. Kuba, wy jesteście dosyć blisko z Emilką. Wiesz może, co się z nią dzieje? Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Byliśmy umówieni normalnie, tak jak zwykle rano, na rogu, ale nie przyszła. Skontaktuj się z nią, proszę. Jeśli możesz, daj mi znać, czy będzie na zaliczeniu. Dobrze, panie profesorze, napiszę do niej. Dziękuję bardzo. Halo, Emilka, gdzie ty jesteś? Profesor o ciebie pytał. Zapomniałaś o zaliczeniu? Dobra, będę w parku. Kotek, co z tobą? Przepraszam, mogłam dać ci znać, ale spacerowałam trochę i musiałam pozbierać myśli. Coś się stało? Coś nie tak w domu? Nie, właściwie to wszystko w domu w porządku, ale w szkole nie do końca. No co ty, o czym ty mówisz? Przecież wszystkie zaliczenia ostatnio poszły ci znakomicie, a teraz profesor się martwił, że nie zgłosiłaś się na ostatnie. To nie kwestia zaliczeń. Wiem, że z nauką wszystko jest w porządku. Ktoś ewidentnie chce mnie z tej szkoły wykurzyć. Wykurzyć, Emilka? O czym ty mówisz? Wyobraź sobie, że byłam tam dzisiaj rano. Poszłam trochę szybciej, bo zapomniałam o notatkach. Chciałam sobie zajrzeć do swojej szafki i wiesz, co tam znalazłam? Co takiego? Psią kupę. Śmierdziało tam niesamowicie. Miałam tam cały swój strój na W F, wszystko, rzeczy z wczoraj. Rozumiesz, ktoś mi podrzucił psią kupę do mojej szafki. No chyba sobie żartujesz. Ja się dowiem, kto to zrobił i zrobię z nimi porządek. Przestań, Kuba, nie narażaj się, bo jeszcze ciebie będą szykanować. Wytrzymamy do końca roku szkolnego. Nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, że przez kogoś będziesz teraz opuszczała lekcję. Nie dopuszczę do tego. Wracamy do szkoły i porozmawiamy z panem profesorem i z panią dyrektor. Nie, proszę, Kuba, to nie jest dobry pomysł. Posłuchaj mnie i rób, co mówię. Kuba, ja naprawdę nie jestem pewna, czy to dobry pomysł. Zaufaj mi, pan profesor nikomu nie powie, a może podsunie nam pomysł na rozwiązanie tego problemu. Jesteś pewien? Tak. Oho, ktoś tu się chyba przyszedł pucować do pana profesora. O, ta atencjuszka i kujonka z pewnością będzie miała wszystko usprawiedliwione. Profesor uwielbia takie kujonki. Przestań, nie mów tak głośno, bo jeszcze się domyślą, kto to zrobił. Co zrobił? Nic, nieważne. Dzień dobry, panie profesorze, możemy na chwilkę?
O, Kuba, dziękuję, że tak szybko udało ci się zareagować. Emilko, zapomniałaś o swoim zaliczeniu? To nie tak, panie profesorze, nie zapomniałam. Po prostu miałam bardzo zły dzień i nie dotarłam do szkoły. Byłam tutaj rano, ale spotkała mnie bardzo nieprzyjemna sytuacja. Tak się zestresowałam, że wróciłam do domu. Emilko, co się stało? Jaka stresująca sytuacja? Może ja powiem, bo widzę, że Emilka ma jakieś opory. Ale proszę, panie profesorze, proszę nikomu tego nie mówić. Ja, ja naprawdę nie chcę, żeby ktokolwiek mnie tutaj szykanował. Szykanował? Takie rzeczy w naszej szkole? Kuba, powiedz mi, o co chodzi. Emilka dzisiaj rano w swojej szafce znalazła psią kupę zawiniętą w papierek. Wszystko śmierdziało na kilometr. Wszystkie rzeczy do prania, wszystkie zeszyty obśmierdły. Psią kupę? Kto tak śmieszkuje? Co to ma znaczyć? Idziemy do pani dyrektor. Nie, nie, panie profesorze, może lepiej nie. Emilko, nie możemy tego tak zostawić. No i pozamiatane. Coś mi się wydaje, że kablara nas podkabluje. Przecież nie wie, kto jej to zrobił. W jaki sposób się dowiedzą? Dziewczyno, tutaj jest monitoring. Jak zobaczą, że to my grzebałyśmy przy tej szafce, to będzie masakra. Cześć, jest pani dyrektor u siebie? Tak, powinna jeszcze być. Coś się stało? Mamy problem z jedną uczennicą, musimy porozmawiać. Wejdźcie, powinna być wolna. Ja tutaj zaczekam. Spokojnie, Kuba, poradzimy sobie. Dzień dobry, pani dyrektor. Bardzo przepraszam, że niepokoję. Możemy na chwilkę? Tak, proszę, co się stało? Chodzi o naszą nową uczennicę, Emilkę. Ktoś bardzo jej dokucza. Nie do końca wiem, jakie podjąć kroki, aby znaleźć winowajcę, ale nie chciałbym, żeby tak prawdziwy talent zmarnował swoją przyszłość, nie przychodził na lekcję przez to, że komuś się nie podoba. Co się stało? Co się dzieje? Emilko, usiądź sobie. Przepraszam, pani dyrektor, nie chciałam zawracać pani głowy, ale bardzo się zmartwiłam. Ja też się zmartwiłem. Emilka nie zjawiła się na zaliczeniu. Naprawdę oceny ma świetne. Widać, że jest wspaniałą dziewczyną. Doskonale się przykłada. Naprawdę, wszystkie olimpiady, wszystkie konkursy będą przez nią wygrane, ale nie pozwolę, żeby ktoś to zmarnował. Co takiego się przytrafiło? Miałam nieprzyjemną sytuację. Znalazłam psią kupę w swojej szafce. Wszystkie ciuchy, wszystkie książki, zeszyty. Wszystko bardzo obśmierdło. Ktoś musiał mi to podłożyć wczoraj, bo jeszcze wczoraj po lekcjach nic nie było. Nie zamknęłaś swojej szafki? Pani dyrektor, ja już to zgłaszałem. Te szafki otwierają się nawet jak są przekluczone. Och, dobrze, przepraszam, zapomniałam. Tyle mam ostatnio na głowie, faktycznie muszę zamówić serwis.
Ja nie chciałabym na nikogo kablować. Nie chcę, żeby ktokolwiek się dowiedział, że przyszłam z tym do państwa. Boję się, że po prostu będą mi jeszcze większe kłody podkładać pod nogi. Spokojnie, Emilko, bardzo dobrze zrobiłaś, że zdecydowałaś się przyjść. Sprawdzę na spokojnie monitoring z wczorajszego popołudnia. Jeśli znajdę ciebie przy tej szafce, to znaczy, że stało się to po tym. Dziękuję, pani dyrektor. Pozwolę sobie przyjść za kilka dni i zapytać, czy coś udało się ustalić. Oczywiście, kochana, niczym się nie przejmuj. Pamiętaj, że masz w nas wsparcie. Dziękuję. To ja już pójdę. Panie profesorze, panu również dziękuję za pomoc. Nie ma za co, Emilko. I jak tam? Udało się coś ustalić? Pani dyrektor sprawdzi monitoring od momentu, w którym to ja wczoraj wkładałam swoje rzeczy do szafki. Bardzo szybko dojdą do tego, kto to zrobił, a wtedy to już ja sobie zrobię z nimi porządek. Przestań. Twoja szafka jest ta druga, prawda? Tak, ale uważaj, bo naprawdę śmierdzi. Musimy wziąć te wszystkie rzeczy, pomyć to jakoś, te higieniczne będzie trzeba wyrzucić, a książki może przewietrzyć. Nie wiem, Kuba, chodźmy stąd. Aha, patrzcie, już się skarży Kubusiowi. Ciekawe, co tam wymyśliła. Ciekawe, po co była u góry. Myślicie, że u dyrektorki? Nie, nie sądzę. Pewnie była w toalecie się wypłakać. Ale wy jesteście chamskie dziewczyny. Ja też nie do końca ją lubię, ale takie rzeczy? To wy jej to podłożyłyście? Co to za smród? Dobra, ale nikomu ani słowa. Tak, to my. Jest nowa, panoszy się tutaj, jakby była u siebie nie wiadomo od kiedy. Totalnie mnie to wkurza, bo przez nią profesor wymaga od nas więcej. Nie, wcale tak nie jest. Uwzięłyście się na nią i tyle. I teraz każda sytuacja, która wam pasuje, sobie do niej przypisujecie. Dobra, dobra, jak masz zamiar ją bronić, to dalej, spadaj z naszego teamu. Dobra, wrócimy tutaj jutro z torbą, zabierzemy to wszystko, ogarniemy. Niczym się nie martw, kochanie. Wiesz, Kuba, ja wiedziałam, że tak może być. W końcu jestem nowa. Nikt nowy nie jest lubiany. Zazwyczaj te osoby uważane są za takie, które się panoszą i czują się tak, jakby były u siebie. Zresztą nieraz słyszałam, jak dziewczyny w ten sposób mnie komentowały. Zdajesz sobie sprawę z tego, że one są po prostu o ciebie zazdrosne? Jesteś piękna i mądra. One się ślizgają z roku na rok i pewnie z ledwością zdadzą maturę. Uwierz mi, nie masz się czym martwić. Wiesz, ciężko się tak żyje. Cały czas oglądam się za siebie. Cały czas słyszę, jak ktoś za mną podśmiechuje i daje jakieś dziwne komentarze. Jakoś ze strony chłopaków tego nie słyszałem. To tylko upierdliwe dziewczyny się tak na ciebie uwzięły.
No, ale jest ich tutaj znaczna większość. Spokojnie, poczekajmy tylko, aż pani dyrektor sprawdzi monitoring i zrobię z nimi taki porządek, że będą ci rozwijały czerwony dywan, jak będziesz szła do szkoły. Och, jak dobrze, że mam ciebie. Ja bym sama sobie z tym w życiu nie poradziła. Emilce jest bardzo ciężko w nowym miejscu. Mimo tego, że świetnie się uczy i nawiązała cudowną relację z Kubą, to inne koleżanki niestety jej nie lubią. Przez to, że się dobrze uczy, przez to, że jest ładna, przez to, że nauczyciele bardzo ją polubili. Mieliście kiedyś taką sytuację w szkole? Nikomu tego nie życzę, bo tak się naprawdę bardzo ciężko żyje. Mam nadzieję, że macie wokół siebie samych dobrych ludzi.